Z programu mogły skorzystać wszystkie szkoły funkcjonujące na terenie powiatu polkowickiego. Były wśród nich szkoły średnie zarządzane przez powiat, ale również szkoły podstawowe i gimnazja podległe gminie. W sumie zakwalifikowało się 40 placówek.
Każda szkoła dokonała w tym momencie autodiagnozy własnych potrzeb, miała możliwość wybrania oferty doskonalenia na dany rok szkolny. Na przyszły rok będzie nowa oferta. I naszym zadaniem jest tak zorganizować ten proces uczenia się nauczyciela takiego praktycznego w szkołach, żeby było to przełożenie na efektywność pracy z uczniem.
Szkoły same musiały zdecydować, jaki obszar spośród 24 objętych unijnym projektem będzie dla nich najbardziej odpowiedni.
Wybraliśmy program 45+, czyli to są elementy szkolenia dla nauczycieli, którzy skończyli 45 lat i więcej, ponieważ oczekujemy, że dzięki dokształcaniu uzyskamy więcej wiedzy i doświadczenia na temat wykorzystania technologii informacyjnych, ponieważ mamy nowe gimnazjum, w każdym klasie mamy tablicę interaktywną, wiele środków takich nowoczesnych.
Nas interesuje sprawa motywowania uczniów, czyli jak motywować ucznia do nauki, żeby uczeń zrozumiał już w szkole podstawowej, że to, jak będzie postępował, taki będzie w przyszłości, czyli że jego umiejętności, wiadomości, które nabędzie w szkole podstawowej, na pewno będą potrzebne, niezbędne w gimnazjum, w szkole ponadgimnazjalnej, no i w dalszym życiu.
Program Nowa Jakość Systemu Doskonalenia Nauczycieli w powiecie polkowickim jest przewidziany na 2 lata. Powiatowy Ośrodek Doradztwa Metodycznego w Polkowicach zakwalifikował się do unijnego projektu jako jedna z 4 placówek na Dolnym Śląsku.
Wywóz odpadów, selektywna zbiórka odpadów, utrzymanie czystości i porządku. MPO. Dbamy o środowisko.
RTBS oferuje bezczynszowe mieszkania na sprzedaż w nowej kamienicy zlokalizowanej w centrum Lubina przy ulicy Bema. Najwyższy standard, stylowa architektura, windy, garaż podziemny, atrakcyjne ceny. Szczegóły oferty dostępne są na stronie www.rtbs-lubin.pl lub pod numerem telefonu 76 746 32 55. Sprawdź naszą ofertę.